Hej kochani, tu Julia i dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem o szkole katolickiej. Tak, jestem osobą, która do szkoły katolickiej uczęszczała. No i jeżeli jesteście ciekawi, o co chodziło i tak dalej, i tak dalej, jak to u mnie wyglądało, no to zapraszam do oglądania. Zacznijmy może od tego, że jestem osobą, która do kościoła nie chodzi, natomiast rodzice w gimnazjum zapisali mnie do szkoły katolickiej. No, więc to już powinno Wam tutaj teraz dużo wyjaśniać, ale przejdźmy po prostu do reszty filmiku. Zacznijmy od początku. Dlaczego rodzice wysłali mnie do szkoły katolickiej? Oni myśleli, że uchronią mnie przed czymś, że ten bunt nastoletni i tak dalej w tej szkole jakby mnie nie dosięgnie. Była to szkoła prywatna, a co za tym idzie, było tam po prostu mało osób, mało nauczycieli, każdy z każdym się znał, generalnie cała szkoła się znała, każdy wiedział, kto kim jest i tak dalej. Więc myśleli, że po prostu mnie przed czymś uchronią, że nie wiem, nie będę przechodziła tego buntu młodzieńczego i tak dalej, i tak dalej. Wydaje mi się, że jest to jakby nierozłączna część bycia dzieckiem, bycia osobą, która dojrzewa. No i ten bunt gdzieś tam zawsze musi w jakiś sposób się objawić. Więc no, powiedzmy, moi rodzice chcieli oszukać system, no ale im chyba nie do końca wyszło. Na samym początku w ogóle jak się do takiej szkoły przychodzi, to przynajmniej u mnie tak było, że była rozmowa z dyrekcją, rodzice rozmawiali, dlaczego chcą, żebym tutaj do tej szkoły trafiła i tak dalej. Był egzamin poziomujący z języka angielskiego. No i ja pamiętam, że jak szłam na tą w ogóle rozmowę, to akurat miałam nogę skręconą, także miałam nogę w gipsie, a okazało się, że musimy wejść na trzecie czy drugie piętro. Także pamiętam, jak mnie mój tato musiał wnosić z tym gipsem, także musiałam nieźle ważyć, ale no wniósł mnie do góry, żebym po prostu mogła uczestniczyć w tej rozmowie. Po tej całej rozmowie z dyrekcją, jak już mówiłam, jest taki test poziomujący z języka angielskiego, po prostu idziecie do jakiejś tam innej sali, piszecie taki test, egzamin, coś takiego, żeby po prostu wiedzieli, do jakiej grupy Was potem dać. Generalnie szkoła jak każda inna, no ale różniła się tym, że co środę mieliśmy msze święte i po prostu jakby co środę musieliśmy na te msze chodzić. Też w międzyczasie tam była sprawdzana obecność i tak dalej. Dziewczyny uczestniły w tej całej scholi, no i tam śpiewały i tak dalej. No i przez pierwsze kilka tygodni no było to coś nowego, było to coś innego, no ale starałam się dopasować, skoro już tam poszłam. Oczywiście ja bardzo nie chciałam do tej szkoły iść, ja w ogóle chciałam iść do swojej jakby rejonówki, bo tam moi wszyscy znajomi szli, jakby z podstawówki, i ja tam po prostu na samym początku szłam jak za karę, tyle że jeszcze wtedy byłam na tyle, powiedzmy, grzeczna i tak dalej, że słuchałam się rodziców. No i jak oni powiedzieli, że mam iść do tej szkoły, no to po prostu szłam do tej szkoły, no i uczestniczyłam w tych mszach i tak dalej, i tak dalej.
No ale tam poznałam parę osób, nawet paręnaście i okazało się, że wcale nie jest tak tragicznie, jak gdzieś tam sobie już w głowie zapowiadałam, że będzie źle, okropnie, że ja się w ogóle tam nie nadaję i co ja w ogóle tam robię i tak dalej. Więc poznałam naprawdę wiele fajnych osób i na przykład Karolina, która jest moją fryzjerką, to poznałyśmy się tak właściwie w tej szkole. Znaczy, my się już trochę wcześniej znałyśmy, bo chodziłyśmy do tej samej podstawówki, tylko że do innych klas, ale tak powiedzmy bliżej poznałyśmy się w tej szkole, ponieważ no, chodziłyśmy razem do klasy. Także my z Karoliną już się znamy naprawdę, naprawdę długo. W tej szkole, poza tym, że mieliśmy msze święte co środę, to mieliśmy również takie wyjazdy integracyjne i tak dalej. I były to wyjazdy bodajże do Wroniaw czy coś takiego. Mieszkaliśmy w takim, nie wiem, budynku, pensjonacie, nie wiem, jak zwał, tak zwał. No i tam po prostu wszyscy spędzaliśmy czas. Oczywiście był też czas na modlitwę i tak dalej, i tak dalej. No i tam się jakby wszyscy integrowaliśmy, wszyscy się poznawaliśmy ze sobą. No i te wyjazdy wspominam też bardzo fajnie. No i poza tymi wyjazdami integracyjnymi mieliśmy również wycieczkę na przykład w góry. W ogóle mieliśmy różne wycieczki, tak jak to wycieczki klasowe, szkolne i tak dalej. Ale pamiętam jedną wycieczkę właśnie w góry, która gdzieś tam mi zapadła w pamięci. Spędzaliśmy naprawdę super czas, chodziliśmy po górach, mieliśmy długie rozmowy, piękne widoki. Generalnie było naprawdę fajnie. Gdzieś tam nawet zapomniałam, że to jest szkoła katolicka. Gdzieś tam już mi to z głowy wyszło. Pomimo że była to szkoła katolicka, to wspominam ją naprawdę całkiem dobrze i w sumie cieszę się, że tam trafiłam. Poznałam naprawdę mnóstwo fajnych osób i no nie byłabym w tym miejscu, w którym jestem teraz. I ja wiem, że ja to zawsze powtarzam, ale gdyby nie pewne doświadczenia, gdyby nie pewne decyzje, które były podjęte wcześniej, to nie byłoby mnie tutaj. Nie wiem, co bym robiła, nie mam pojęcia, gdybym poszła do tej swojej, powiedzmy, rejonówki, do gimnazjum. Nie wiem, co bym robiła, nie wiem, gdzie bym była, nie wiem, w jakim miejscu bym była. Także ja zawsze staram się być wdzięczna za te wszystkie doświadczenia, które gdzieś tam mam, które mnie dosięgnęły i które czegoś zawsze mnie nauczyły. No i przy których mogłam poznać na przykład właśnie wspaniałe osoby i wydaje mi się, że to jest najważniejsze. Także pomimo tego, że gdzieś tam nie chciałam, strasznie się opierałam i tak dalej, to w sumie cieszę się, że tam poszłam. Jednak, jak już mówiłam na samym początku, przestałam chodzić do kościoła. Gdzieś tam w tej szkole wydaje mi się, że było tego za dużo, zwłaszcza w tym, powiedzmy, okresie buntu i tego wszystkiego. No było tego za dużo. Widziałam, jak to wygląda od środka i też nie do końca mi to odpowiadało. Zresztą ja tam szłam z nastawieniem, że właśnie nie chciałam chodzić do kościoła i tak dalej. Ja już wtedy miałam taki okres, że chciałam się zamknąć na wszystko. No ale gdzieś tam, powiedzmy, byłam do tego na początku zmuszona, no a później przestawałam chodzić i na te msze święte i się jakoś tam super udzielać. Ksiądz, który z nami miał lekcję, próbował mnie gdzieś tam przekonywać, nauczyciele, pani psycholog, ale no gdzieś tam ja poszłam w innym kierunku po prostu.
No, niektórzy dalej gdzieś tam do tego kościoła chodzą, niektórzy dalej w tym wszystkim uczestniczą, ja natomiast nie. Także u mnie w głowie się pozmieniało na tyle, że po prostu tam nie chodzę i wydaje mi się, że nie ma nic w tym złego, czy ktoś chodzi do kościoła, czy nie chodzi, czy ktoś wierzy, czy nie wierzy, czy wierzy w Boga, czy w coś innego. Tak naprawdę to nie ma większego znaczenia. Wydaje mi się, że trzeba być po prostu dobrym człowiekiem. Czy to była dobra decyzja, żebym szła do szkoły katolickiej? W pierwszym momencie myślałam, że to była najgorsza decyzja w moim życiu, że w ogóle rodzice strasznie mnie, nie wiem, ukarali za coś i tak dalej. Ale po tym czasie, jak już skończyłam tą szkołę, jak już poszłam do innej szkoły i tak dalej, to wydaje mi się, że była to dobra decyzja, że w sumie dlaczego nie? Przynajmniej się dowiedziałam wielu ciekawych rzeczy, poznałam wiele fajnych osób, więc wydaje mi się, że o to w tym wszystkim chodzi, żeby gdzieś tam nie kręcić się w kółko w gronie tych swoich stałych znajomych, tylko też poznawać inne osoby. No a jakbym poszła do swojej, powiedzmy, rejonówki, no to prawdopodobnie nie poznałabym tylu osób, chociaż to była większa szkoła, to była szkoła publiczna, więc pewnie gdzieś tam więcej osób się przewinęło, ale nie miałabym z nimi takiego kontaktu, jaki miałam właśnie w tej szkole. W tej szkole jakby wszyscy byliśmy jedną wielką rodziną, każdy po prostu miał ze sobą dobry kontakt, każdy z każdym mógł porozmawiać. Świetnie się bawiliśmy i na dyskotekach, i na jakichś innych rzeczach. No i też tutaj takie, niektórzy mają przeświadczenia, że w takich szkołach nie ma dyskotek, nie ma imprez, nie można nic robić i tak dalej, i tak dalej. Totalnie nie, naprawdę to jest normalna szkoła, tylko że się chodzi do kościoła i modli się i tak dalej, ale niewiele się tutaj zmienia. Dyskoteki mieliśmy normalne, co prawda wszystko było w mniejszym gronie, ale wydaje mi się, że dzięki temu tak dobrze to wspominam, ponieważ no każdy z każdym się znał, no i każdy z każdym miał w miarę dobre relacje, więc wydaje mi się, że to było w tym wszystkim najważniejsze. I pytanie, czy to była dobra decyzja? No wtedy nie, natomiast na tą chwilę, kiedy już jestem starsza, kiedy mam to wszystko jakby we wspomnieniach i tak dalej, wydaje mi się, że to była dobra decyzja, że fajnie, że tak się wydarzyło, fajnie, że akurat dzięki temu wszystkiemu jestem w tym miejscu, w którym jestem teraz i tyle. Także wydaje mi się, że to na tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście pytajcie. Możecie pytać w komentarzach, możecie pytać też na moim Instagramie, na którego Was serdecznie zapraszam. Wydaje mi się, że tam jest prościej, bo tam dużo dziewczyn pyta się mnie o różne rzeczy i mam wrażenie, że jednak prywatnie jest prościej niż na forum, ale zostawiam Wam to albo Instagram, albo komentarze na dole. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na moim kanale, będzie mi bardzo, bardzo miło. Możecie też włączyć dzwoneczek i zostawić łapkę w górę. Dowiedziałam się ostatnio, że w ogóle te subskrypcje gdzieś tam znikają, jeżeli jesteście nieaktywni i tak dalej, więc jeżeli gdzieś Wam ta subskrypcja zniknęła, to wydaje mi się, że warto kliknąć ją jeszcze raz i być na bieżąco ze wszystkimi filmikami. A ja dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, nie zapomnijcie się uśmiechać, my się widzimy już w kolejnym filmiku. Trzymajcie się ciepło. Pa!